Jak zdać egzamin na prawo jazdy za pierwszym razem? Jak zdać prawo jazdy za pierwszym razem? Czyli co mogę zrobić, aby faktycznie ten egzamin zdać za pierwszym razem? W pierwszym odcinku, we wcześniejszych filmach powiedziałem, że wpływ ma na to wybór dobrej szkoły. To był pierwszy odcinek. W drugim odcinku powiedziałem o obiektywnej i szczerej ocenie w postępach szkolenia, tak, że to ma duży wpływ na wysoką zdawalność. I w mojej opinii trzecim elementem, który bezpośrednio wpływa na wysoką zdawalność, jest to, słuchajcie, technika jazdy i sposób zachowania podczas egzaminu państwowego. Technika jazdy i sposób zachowania podczas egzaminu państwowego ma bardzo duży wpływ. Czyli ten styl i sposób jazdy, jaki ja tutaj proponuję, aby tak jeździł kursant, myślę, że wpłynie nie tylko na zdawalność, tak, ale również w późniejszej eksploatacji pojazdu, jeżeli będziecie jeździć w ten, a nie inny sposób, to będzie taka jazda, słuchajcie, pasywna, nie aktywna, tylko pasywna, wpłynie na poprawę bezpieczeństwa również ruchu drogowego, czyli nie tylko zdawalność egzaminu. Tak mi się wydaje, że w codziennej eksploatacji pojazdu, później w jeździe codziennej też to się przyda, żeby po prostu było mniej tych wypadków na polskich drogach. Dobrze. Słuchajcie, jakie czynniki mają wpływ na te bezpieczeństwo jazdy? Jakie mają czynniki wpływ, nie? Głównym czynnikiem, mi się wydaje, który ma i też głównym powodem wypadków jest to, że kierowcy nie stosują tej prędkości bezpiecznej. I to również szczególnie ma to duże znaczenie na mieście, czyli na egzaminie warto, mi się wydaje, jeździć spokojnie. Ta jazda powinna być taka pasywna. Myślę, że prędkość no myślę, że te 40 km na godzinę, wiadomo też nie 30, żeby nie tamować ruchu i tak dalej, ale te 40-45 km na godzinę, mimo że 50 jest maksymalną prędkością dopuszczalną, tak, no warto chyba troszeczkę wolniej jeździć, nie? I później prywatnie tak samo. Teraz słuchajcie, dlaczego? Dlaczego? Co daje, słuchajcie, o właśnie, co daje na egzaminie taka wyrównoważona, spokojna jazda? Otóż słuchajcie, daje bardzo wiele, ja sobie tutaj zapisałem, co daje taka jazda z bezpieczną prędkością, czyli taką prędkością, abyśmy, jeżeli wystąpi jakieś zagrożenie, żeby można było skutecznie zatrzymać się na przykład przed tą przeszkodą, tak? Co daje taka jazda z prędkością na przykład 40 km na godzinę?
Otóż jeżeli, słuchajcie, jeździmy troszeczkę wolniej, to dostrzegamy więcej szczegółów, w tym całym pasie drogowym, a więc mamy, dobrze, ja, żeby tutaj, bo to jednak będę musiał przeczytać, żeby nic nie ominąć, bo ja sobie to dokładnie wcześniej omówiłem, opracowałem i myślę, że tutaj Was w tym przekonam, nie? Co daje jazda z bezpieczną prędkością? Co daje jazda z bezpieczną? Widzimy więcej, słuchajcie, znaków. Dzięki temu możemy dostosować swoją jazdę do obowiązujących przepisów, tak? Czyli to już mówiłem przed chwilą. Dalej, mamy więcej czasu, aby przemyśleć, kto ma pierwszeństwo na skrzyżowaniu, tak? Jak pędzimy szybko, to my nie mamy czasu, zaraz, a tak jedziemy wolniej, to o co w ogóle chodzi? Kto ma pierwszeństwo, tak? Poszerza się nasze pole widzenia, bo ponieważ, słuchajcie, no są takie doświadczenia, że czym szybciej jedziemy, tym mniejszy jest ten kąt pola widzenia i mniej my widzimy, tak? Mniej widzimy szczegółów na chodniku i tak dalej, nie? Na poboczu drogi. Mamy czas, aby prawidłowo wykonać polecenia egzaminatora. Mamy czas na przykład, bo czasami on powie, proszę skręcić w lewo, ale to się wiąże, on nie powie później zmień pas, a mamy czasu więcej na to, jeżeli jedziemy wolniej, żeby zmienić ten pas najpierw na lewy i z tamtego lewego co? Skręcić w lewo na przykład, nie? Jeżeli jest taka potrzeba. Dalej, co daje jeszcze taka spokojna jazda? Zatrzymamy się bez hamowania awaryjnego przed przejściem dla pieszych. Nie jesteśmy pewni, czy wejdzie ten pieszy, czy nie wejdzie. To też, słuchajcie, jeżeli jedziemy ze 40, jest o wiele łatwiej wyhamować, tak, do zera przed tymi pasami, niż jedziemy na przykład 55, tak? 55, nie? I tak samo skutecznie zwolnimy przed autobusem, który włączył kierunkowskaz, a my powinniśmy umożliwić mu włączenie się do ruchu, tak, na tym obszarze zabudowanym. Skutecznie też zatrzymamy się przed skrzyżowaniem, bez nagłego hamowania, i jak nas, w cudzysłowie mówiąc, złapie żółte światło. To już wcześniej mówiłem, jak się należy zachować na żółtym świetle, ale na pewno jak jedziemy troszeczkę wolniej, to łatwiej jest wyhamować, nie ma tego hamowania awaryjnego i nie stwarzamy realnego zagrożenia w ruchu drogowym. Sytuacji niebezpiecznych. Czyli tutaj takich sytuacji można by wymieniać kilka, ale na pewno zgodzicie się ze mną, że jazda z tą bezpieczną prędkością wpływa na to, że mamy więcej czasu, aby zahamować też przed tym samochodem, który jest przed nami, bo on też należy stosować tą właśnie nie tylko właśnie tą prędkość bezpieczną, także żeby mieć czas na zahamowanie przed autem, które jest przed nami, ale również bardzo ważnym czynnikiem jest zachowanie odpowiedniej odległości. I to jeszcze przejdę do tego, Albo od razu mogę powiedzieć, słuchajcie, no bo naprawdę ja też to wiem po sobie, tak? Bo ta praca egzaminatora czy instruktora nie jest wcale łatwą pracą. I teraz jest duża różnica, jeżeli na przykład ten kursant, tak? Bo to czy to siedzi instruktor czy egzaminator, to podejrzewam, odczucia są te same. Jeżeli on mi nie trzyma tej odległości bezpiecznej, czyli nawet czasami lepiej dalej, jeżeli jest, a trzyma się dość blisko, za blisko tego samochodu przed nim, co powoduje, że ten egzaminator, czy też instruktor zaczyna się denerwować. Zaczyna się denerwować, bo wie, że w wypadku, gdy ten samochód przed nami zahamuje dość mocno na pograniczu hamowania awaryjnego, no to robi się naprawdę niebezpiecznie, bo jest i prędkość duża, 50 km na godzinę, i zachowana jest odległość. Czyli niby się nic nie stało, ale już jest duży niepokój. <laughs> Ja wiem to po sobie. Czyli wiadomo, robi się wtedy efekt domina, jeżeli to auto zahamuje, auta na siebie wpadają. Ale to jeszcze do tego przejdę. Do tego przejdę, bo o co mi chodzi? O co mi chodzi? Moim zdaniem, żeby to dokładnie zrozumieć i zmienić tą swoją mentalność na egzaminie, żeby jeździć tak no, spokojnie, zresztą później w ruchu drogowym też, bo to wpływa na bezpieczeństwo, poprawę bezpieczeństwa, czyli tak pasywnie, nieaktywnie, czyli stosować ten eco-driving też, że warto wcielić się, słuchajcie, w tą, żeby to zrozumieć, żebym ja was przekonał, żeby tak jeździć. Warto wcielić się w rolę tego, słuchajcie, egzaminatora, bo właśnie o tym, co ja mówiłem. Jeżeli przykładowo my jedziemy, nie trzymamy tej odległości bezpiecznej, ten egzaminator, słuchajcie, nie może nam pomóc, czyli co? Bo jego praca się różni od pracy instruktora. On nie powie nam zwolnij, zachowaj większą odległość, tak? On nam nic nie powie, ale słuchajcie, jest bardzo już zdenerwowany, bo on wie, że my już jeździmy na pograniczu i on już jest bardzo zdenerwowany. I teraz tylko będzie jakaś chwila zwątpienia, nie wiadomo, czy ten pieszy wejdzie, czy nie wejdzie. On z tych nerwów też nam zahamuje, bo on też no, musi pilnować tego bezpieczeństwa ruchu drogowego i naprawdę jest taki duży dyskomfort i taką szybką jazdą, nietrzymanie odległości, my powodujemy, że ten egzaminator się denerwuje. I teraz jest duża różnica między pracą instruktora a egzaminatora.
Instruktor, ja jadę i widzę, że ten kursant troszeczkę przesadza, nie są te umiejętności takie, jak powinny być, a on tak jeździ już za bardzo pewnie, za pewnie, wiem, że te umiejętności są słabe, to ja reaguję, a jeżeli nie reaguję, to najpierw mu mówię, tak, czyli upominam go, mówię zwolnij trochę, bo to nie jest odległość bezpieczna, jaką trzymasz, tak, albo zwiększ tą odległość przed pojazdem, ponieważ w przypadku hamowania awaryjnego dojdzie do kolizji. No a tutaj egzaminator, zobaczcie, jaką ma rolę. On nie może powiedzieć zwolnij, on nie może pomóc, nie może nam nawet poradzić. Słuchaj, no to nie jest dobra odległość, tak, nie trzymasz tej bezpiecznej odległości. On się nie odzywa. Ale wierzcie mi, on z nerwów cały czas trzyma nogę nad pedałem hamulca i jest gotowy w każdej chwili do hamowania. Czyli no nie jest to bezpieczne zachowanie. I postawcie się w roli takiego egzaminatora, który nie może nam nawet zwrócić uwagę. A jak już tylko minimalnie będzie jakieś minimalne zagrożenie, to on wykorzysta to i co? Wyhamuje, bo on też chce żyć, tak? I też on odpowiada za bezpieczeństwo tego kursanta, który zdaje. Także myślę, że tutaj jeśli kursant, ta kursantka jedzie z prędkością bezpieczną, zachowuje odległości, czyli tu już Wam mówię, jak konkretnie macie się zachować na egzaminie. Później w życiu tak samo, żeby po prostu żyć. To nie tylko na egzaminie. Ta jazda jest, słuchajcie, taka zrównoważona, bez nagłych hamowań. Widać, że ten kursant przewiduje te ewentualne zagrożenia, jakie mogą wystąpić w ruchu drogowym. Obserwuje cały pas drogowy. Nie tylko to, co jest przy, tylko cały pas, on patrzy, czy jak się zachowuje ten pieszy, czy on wyjdzie na te przejście, czy nie wyjdzie. Czyli jeżeli ta jazda nie jest agresywna, tylko raczej właśnie zrównoważona, tak jak tu sobie napisałem, bez nagłych hamowań, wtedy egzaminator też ma więcej czasu, słuchajcie, na zareagowanie. Egzaminator, ja jako instruktor też, bo widzę to, nie? Także jakby wystąpiło jakieś zagrożenie w ruchu drogowym, on ma czas na to, żeby zareagować, tak? Jeżeli jedzie szybko, to ma też mało tego czasu. Nie tylko wy macie mało czasu, ale on też ma mało czasu. Czyli tu przechodzę do sedna, ja tu sobie napisałem takie fajne zdanie, myślę, że przydatne, że spokojna jazda osoby egzaminowanej wpływa wprost proporcjonalnie na spokojną pracę egzaminatora. No, tak mi się wydaje. No i to samo tyczy pracy instruktora, nie? Także myślę, że warto tak postępować. I teraz no, chciałbym Was przekonać do tego, żeby nie stosować tylko tego na egzaminie, ale stosować również w życiu później prywatnym, jak zdacie ten egzamin, żeby po prostu na tych drogach, słuchajcie, było bezpieczniej. Było bezpieczniej, nie? Mam nadzieję, że Was chociaż trochę o tym przekonałem. Co ja jeszcze tutaj sobie... Ojeja. <laughs> Co jeszcze? To mówiłem o tej sytuacji, żeby nie jeździć za szybko. No tutaj już takie, czyli tutaj napisałem, że posunę się tu o tezę, że osoba egzaminowana swoim stylem jazdy może, w cudzysłowie mówiąc, słuchajcie, przekonać tego egzaminatora, że jest osobą, która będzie odpowiedzialnie zachowywać się na drodze w przyszłości. Czyli ten styl jazdy ma bardzo duże znaczenie. Jeżeli egzaminator będzie czuł się w miarę bezpiecznie, spowoduje takie odczucie, kiedy? Przez odpowiedni styl jazdy, to na pewno będzie przekonany o tej słuszności, aby wydać nam wynik egzaminu tego na prawo jazdy pozytywny. Tak? No można tak powiedzieć, że musimy go troszeczkę tak przekonać tym swoim stylem jazdy, że my bezpiecznie umiemy jeździć. Tak? Także mam nadzieję, że słuchajcie, no ja uważam, że prowadzenie tego pojazdu z prędkością taką zrównoważoną, bezpieczną, nie tylko właśnie wpływa na tą zdawalność, tak, na egzaminie państwowym, ale również ci przyszli kierowcy zastosują te moje tutaj zalecenia do takiej spokojnej, zrównoważonej jazdy później w codziennej eksploatacji tych swoich pojazdów. Jak zdacie egzamin, naprawdę szczerze Was do tego zachęcam, bo no, żeby tych Polaków na tych polskich drogach ginęło mniej, tak? To jest też cel, czyli nie tylko zdanie egzaminu za pierwszym razem, ale również żeby było bezpieczniej na polskich drogach. Bardzo Was zachęcam do tego stylu jazdy takiego pasywnego, wykorzystywania ekodrivingu i o tych wszystkich tu elementach, które wcześniej powiedziałem. Mam nadzieję, że te porady, słuchajcie, które ja tutaj Wam <clears throat> przytoczyłem, tak, no przyczynią się do tego, że zdacie egzamin państwowy na prawo jazdy za pierwszym razem, czego Wam naprawdę życzę. Także dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów na temat przepisów ruchu drogowego, jak również na